Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kolejny rzędowy czterocylindrowy silnik N czterdzieści dwa B dwadzieścia zaczął być montowany w bawarskich samochodach w dwa tysiące pierwszym roku i zastąpił przestarzałe czterocylindrowe jednostki M czterdzieści trzy B osiemnaście, M czterdzieści trzy B dziewiętnaście i M czterdzieści cztery B dziewiętnaście. Specyfikacja. Zamiast ciężkiego żeliwnego bloku cylindrów, w nowym silniku zastosowano lekki aluminiowy blok z żeliwnymi tulejami. W silniku N czterdzieści dwa B dwadzieścia zastosowano nowy wał korbowy o długim skoku, dziewięćdziesiąt milimetrów, a także nowe tłoki i korbowody. Wałki wyrównoważające pozostają takie same jak w M czterdzieści trzy T U i są dopasowane do nowego bloku. Zamiast poprzedniej głowicy cylindrów S O H osiem V zastosowano nową, dwuwałową, szesnaściozaworową głowicę cylindrów z blokiem rozrządu. Ponadto, nowa głowica cylindrów posiada rozrząd dwuwałowy Double Vanos, a także regulację wysokości zaworów dolotowych Valvetronic. Takie elementy jak hydrokompensatory nigdzie nie zniknęły i nadal są używane w N czterdzieści dwa. Średnica zaworów dolotowych wynosi trzydzieści dwa milimetry, a wydechowych dwadzieścia dziewięć milimetrów. Charakterystyka standardowych wałków rozrządu B M W N czterdzieści dwa, faza dwieście pięćdziesiąt slash dwieście pięćdziesiąt osiem, wzniósł do dziewięć przecinek siedem slash dziewięć przecinek siedem. Kolektor dolotowy N czterdzieści dwa B dwadzieścia jest wyposażony w modyfikację długości D I S A, która znacznie optymalizuje osiągi zarówno przy niskich, jak i wysokich obrotach. System zarządzania silnikiem to Bosch dziewięć kropka dwa. Silnik ten był stosowany w samochodach B M W o indeksie osiemnaście i na bazie tej jednostki napędowej wyprodukowano młodszą wersję jeden przecinek osiem litrową z wałem korbowym o krótkim skoku, N czterdzieści dwa B osiemnaście. W dwa tysiące czwartym roku N czterdzieści dwa B dwadzieścia został zastąpiony nowymi silnikami N czterdzieści pięć B dwadzieścia S i N czterdzieści sześć B dwadzieścia, a w dwa tysiące siódmym roku trzecim następcą, N czterdzieści trzy B dwadzieścia. Dane techniczne silnika B M W N czterdzieści dwa B dwadzieścia.